Cześć, jestem Hania i w tym odcinku porozmawiamy o przepisach i świadczeniach związanych z wolontariatem w NGO. Dużą siłą i wsparciem dla naszej organizacji są wolontariusze. Są to osoby, które dobrowolnie i bez wynagrodzenia niosą pomoc, angażują się w działania na rzecz osób i instytucji działających w różnych sferach. Wolontariusze stanowią bardzo ważny zasób każdej organizacji pozarządowej. Wolontariusze mogą pomóc w pojedynczej akcji, np. zbiórce publicznej, mogą też na stałe działać w organizacji, np. kilka razy w tygodniu pomagając w prowadzonym przez stowarzyszenie hospicjum. Wolontariuszami mogą być osoby młode lub seniorzy. Wolontariusze mogą pomagać w działaniach bezpośrednich lub w działaniu w internecie. Mogą być specjalistami w swoich dziedzinach. Możliwości jest dużo. Współpracując z wolontariuszami musimy pamiętać jednak o kilku wymogach, które nakładają na nas przepisy, w tym przede wszystkim przepisy ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. W ramach jakich działań organizacje pozarządowe mogą angażować wolontariuszy? Świadczenia wolontariuszy są wykonywane w zakresie, w sposób i w czasie określonych w porozumieniu z korzystającym. Stowarzyszenia i fundacje mogą angażować wolontariuszy do wszystkich działań mieszczących się w działalności statutowej. Jednocześnie pamiętać należy, że jeśli w ramach organizacji prowadzimy działalność gospodarczą, to do tej działalności ustawa zabrania nam korzystać ze świadczeń wolontariackich. Tu pozostaje nam płatny personel. Żeby nie było wątpliwości, wyłączenie dotyczy tylko obszaru działalności gospodarczej. Stowarzyszenia i fundacje figurujące w rejestrze przedsiębiorców wciąż więc mogą korzystać z wolontariatu do działalności statutowej. Naszym obowiązkiem jest informowanie wolontariuszy o ewentualnym ryzyku dla zdrowia i bezpieczeństwa związanym z wykonywanymi świadczeniami oraz o zasadach ochrony przed zagrożeniami, a także zapewnienie wolontariuszowi bezpiecznych i higienicznych warunków wykonywania świadczeń. W zależności od rodzaju świadczeń i zagrożeń związanych z ich wykonywaniem, także zapewnienie odpowiednich środków ochrony indywidualnej. Pamiętajmy też, że wolontariusz powinien posiadać kwalifikacje i spełniać wymagania odpowiednie do rodzaju i zakresu wykonywanych świadczeń, jeżeli obowiązek posiadania takich kwalifikacji i spełniania stosownych wymagań wynika z przepisów.
Ubezpieczenie wolontariuszy. Wolontariuszy jesteśmy zobowiązani ubezpieczyć w ramach ubezpieczenia NNW, czyli ubezpieczenia od następstw nieszczęśliwych. Dotyczy to wolontariuszy, którzy wykonują świadczenia na rzecz naszej organizacji przez okres krótszy niż 30 dni lub w ramach porozumienia wolontariackiego zawartego na czas nieokreślony. W przypadku, gdy świadczenia wolontariackie wykonywane są w oparciu o porozumienie zawarte na czas określony i na okres przekraczający 30 dni, wolontariusz podlega ubezpieczeniu publicznemu. Wymóg pisemnego sporządzenia porozumienia i inne informacje. Jeżeli świadczenie wolontariusza wykonywane jest przez okres dłuższy niż 30 dni, porozumienie powinno być sporządzone na piśmie. Organizacja jest zobowiązana sporządzić porozumienie na piśmie również wówczas, gdy wolontariusz tego zażąda. Tyle, jeśli chodzi o prawo. My sugerujemy jednak każdorazowo formę pisemną, między innymi z uwagi na wyżej wskazane kwestie ubezpieczenia. Pamiętajmy przy tym, że zgodnie z ustawą organizacja ma obowiązek poinformować wolontariusza o przysługujących mu prawach i ciążących obowiązkach oraz zapewnić dostępność tych informacji, a forma pisemna wydaje się najlepszym źródłem tej dostępności. Pamiętajmy też, że porozumienie powinno zawierać postanowienie o możliwości jego rozwiązania. Koszty. Samo wykonywanie świadczeń wolontariackich nie łączy się z pobieraniem wynagrodzenia. To jest istota wolontariatu. Nie oznacza to, że jakieś koszty nie mogą się pojawić. Informowaliśmy już o ewentualnej konieczności zapewnienia odpowiednich środków ochrony indywidualnej. Oczywiście może się to wiązać z kosztami. Ponadto organizacja jest zobowiązana pokrywać koszty podróży służbowych wolontariusza i diet, chyba że wolontariusz pisemnie zwolni organizację z tego obowiązku. Organizacja może pokrywać również inne niezbędne koszty ponoszone przez wolontariusza związane z wykonywaniem świadczeń oraz koszty szkoleń i koszty ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej. Podsumowanie. Poza wymogami prawnymi pamiętajmy o czysto ludzkiej relacji z wolontariuszem. Często z uwagi na brak czasu organizacje zapominają nawet o podziękowaniu wolontariuszowi za pracę. To może zrazić nie tylko do organizacji, ale do samej idei wolontariatu w ogóle. Odwrotnym przykładem są sytuacje, kiedy wolontariuszom tak się podoba w organizacji, że na przykład zostają jej członkiem. Tego wypada życzyć wszystkim organizacjom. W pracy społecznej jest siła. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych filmików z serii.